Dzień dobry kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z naszej kwiaciarni, kwiaciarni u Kate, nadmorskiej kwiaciarni. <laughs> Tak, jesteśmy tutaj z naszą Kate. Tutaj dodałam oczywiście to miejsce do tworzenia kwiatów, do tworzenia bukietów, abym miała. Dodałam też takie stoisko tutaj, może by sprzedaż też z tego jakaś szła. Dałam palemki, żeby to troszeczkę tak urozmaicić, że tak powiem. Jeśli chodzi o domek, no to dałam e, tutaj ten wiatrak, aby nam e, prąd trochę ogarnął. No, no i takie tutaj, wiecie, przy wejściu po prostu jakby padało czy coś, no, no żeby coś takiego tutaj było. To tak naprawdę to tylko tyle ze zmian <laughs> w tym miejscu. Chodź tutaj, sprzątnij sobie, sprzątnij. Wszystko tobie kupimy, to się nie martw, na pewno będzie wszystko w porządku. Otworzymy sobie od razu kwiaciarnię, bo pisaliście też, że mogłaby być otwarta dwadzieścia cztery godziny. No nie wiem, jak to Katie by ogarnęła. Przyszły nam rachunki, mamy do zapłacenia dziewięćdziesiąt simoleonów, także na szczęście nie jakoś strasznie dużo, więc tyle dobrego z tego wszystkiego, że takie małe, malutkie tycie miejsce tutaj mamy. Co tutaj mamy? Automatyczne, automatyczne, wszystkie światła. Aha, czyli tutaj jest po prostu tak ciemno. Mhm, no okej. Dobra. Klienci zaczynają się schodzić, także dobrze, niech sobie pooglądają tutaj to, co mamy. Na razie ich nie będziemy witać, sami niech sobie oglądają. My sobie tutaj zjemy, abyśmy nie byli jacyś bardzo głodni. Tak, i za chwileczkę się oczywiście tutaj przywitamy, no żeby nie było tak, no, no, no trzeba się przywitać, także sklep. Mm, odpowiadaj na pytania klientów. A co mnie obchodzi, że tobie się tutaj coś nie podoba, spadaj. Jak ci się nie podoba, to, to spadaj. Też o zagadywaczkach, że jak jest zagadywacz i tak dalej, to żeby ich zagadywać? Tak, pisaliście, to, to może i w sumie, może i o to chodzi? Któż to wie? W sumie ja nie wiem. Dobra. Oj Jay, oj J J, z tobą to różnie tutaj bywa. Dobra, pada deszcz, także nam tutaj podlewa kwiatki, także w sumie spoko. Będę chciała porobić troszeczkę kwiatuszków też, żebyśmy mieli takie, wiecie, ręcznie robione. Przebierz się, moja droga, zmień strój. O, możesz tą sukienkę się przebrać, bo jest całkiem ciepło. Także wiesz, żebyś nie chodziła w piżamce tutaj też cały czas. Dobra, i myślę, że my sobie pójdziemy stworzyć kompozycję z dżu, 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 jakieś drogie kompozycje. Mamy troszeczkę pieniążków, więc możemy takie droższe rzeczy teraz uprawiać, robić. Tutaj jeśli klient jakiś zastanowi się nad zakupem, to oczywiście podejdziemy. Tutaj już nie będziemy tak czynnie, wydaje mi się, pracować, tylko po prostu będziemy tak, jak tutaj mi pisaliście, dwadzieścia cztery godziny otwarte. No zobaczymy, czy to w ogóle pomoże, czy to ma rację bytu. Jeżeli tak, to oczywiście tak będziemy robić, że będzie cały czas kwiaciarnia otwarta, a my będziemy po prostu sobie swoje rzeczy ogarniać. W sumie klienci nie mają tutaj dostępu do po pozostałych pomieszczeń, no to w sumie czemu nie. Okej, dryfować tutaj możemy, no pewnie bym się wbijała w dom, jakbym tak tu sobie popływała. Więc nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Okej, no chyba będzie trzeba tutaj też troszeczkę porozmawiać z tymi klientami, bo jednak takich zostawić na pastwę losu w sklepie to tak też średnio. Mhm. Sprzedaj tysiąc sto sześćdziesiąt sześć. I teraz pytanie jest takie, o, czy dodać wazon? No może dodam wazon i tutaj postawię tego kwiatka, zobaczymy, może ktoś kupi. Mm, nie wiem, no może ktoś kupi, może nie. Jaką mamy marżę dzisiaj ustawioną? dwadzieścia pięć procent, no chyba więcej nie będziemy dawać. Mm, dodaj wazon. Miałeś dodać wazonik, wiesz? Także chodź tu, podaj. O, już mamy wazon. Okej. Dobra. I tu możemy na sprzedaż. Nie wiem, czy to ktoś kupi. Jeżeli nie, no to oczywiście je wystawimy. Okej, odpowiadaj na pytania klienta. Mamy tutaj mało miejsca też. O, szwendacz jakiś. Do, dobra, no to chodź. Co za wybór. Mały chłopczyk tutaj kupuje, także fajnie, bardzo się z tego powodu cieszę, że postanowiłeś coś u nas zakupić. O, kolejna osoba, także Ario, proszę, Ario, jejku, Katie, prosiłabym cię, abyś podliczyła tutaj klienta, ponieważ tutaj mamy drugą klientkę, która ma ochotę coś zakupić. A z tego powodu bardzo się oczywiście cieszymy. Mhm. Wow, takie drogie rzeczy kupujecie. Rany kogutka. Co za wybór. Kolejna osoba chce kupić. Mm, także też podlicz. Ojejku, czyli... A, czyli ten wazonik to na propsie tutaj jest. Dobra. Będzie trzeba uzupełnić towar, to na pewno. Dobra. E, cześć. E, ojejku, fajnie, fajnie, że przyszedłeś. Także rozmawiaj o pogodzie. Mhm. Sergio Romeo, Sergio, ojoj, oj, Sergio, uzupełnij towar. Tak, ja mam w ogóle zapisaną grę z ostatnich razy, bo teraz to... <laughs> Gdzie jest ma miłość? J, J, J. Dobra, fajnie jakby Jay tutaj jednak przyszedł, a nie... Dobra, co za wybór. Okej, dobra. Także policz klienta. Tutaj druga klientka. Ojejku, faktycznie dobrze idzie, dobrze idzie, powiem wam. Jednak lepiej mieć chyba taką małą kwiaciarnię. Mm, nie podliczyłaś? Czy coś się stało? Coś się, się wydarzyło tutaj niedobrego? O nie, już zrezygnowała. Także szkoda, szkoda, bardzo szkoda. E, za kasą mi stanęłaś, kobito. Tam jest zakaz wstępu dla obcych. <laughs> Mhm, dobra. Kupują. Ja będę musiała w międzyczasie uzupełniać towar, więc to może nie być takie proste, powiem wam. Ale miejmy nadzieję, że się wszystko tutaj poukłada. Jestem ciekawa, co z tą ciążą. Czy wpadliśmy, czy nie wpadliśmy. Tego pewnie też niebawem się dowiemy, bo nie będę tutaj robić testów ciążowych. Ajajaj, dobra. Co za wybór. Kolejna osoba coś chce kupić. Rewelacja. Może się odkujemy. <laughs> Na pewno będzie trzeba większą marżę dawać. Mm. Fajerwerki, no nie, no dajże spokój. No i nie wiem, czy wiecie, ale nasza właśnie tutaj Katie, no ona lubi romansować z innymi. Także no Wiecie, <laughs> to nie do końca będzie tak, że będzie się trzymała jednego chłopaka. Chociaż fajnie by było, prawda? Ale no, no jest jak jest. Jest jak jest. Dobra, tutaj uzupełniliśmy. Jeszcze tu wypadałoby uzupełnić towar. Mhm. A wiecie, no kurczę, żeby tutaj troszeczkę to pogarniać, jest godzina osiemnasta, a tobie wydaje się, że jest tutaj brudno, także żało sprzątania, posprzątamy sobie przy okazji. Jeśli ktoś coś kupi, to kupi, jeśli nie, no to nie. Nie musimy harować, nie wiadomo jak. A co, nie posprzątasz? Czyli coś, co, co lewituje coś gdzieś? Czy jak? No bo wydaje mi się, że jest tutaj względnie czysto. Także mm, tam poszłaś sobie posprzątać. No dobra, to chodź tutaj. Uzupełnij towar, sprzątaj z wigorem. O, o proszę, kolejny, dobra, y, za chwileczkę to zrobimy, dobra? I posprzątasz też za chwilkę. No, sprzedajmy najpierw, to jest <laughs> ważniejsze teraz. Powiem wam, że nawet będzie, można, będzie mogła Kate tak naprawdę na jakieś fajne wakacje jeździć, nie? Także się bardzo z tego powodu cieszę. Dobra, okej. Musimy tutaj uzupełnić towar. Kurczę, no jednak te dwadzieścia cztery godziny mogą być ciężkie, bo Kate też wtedy wiele nie, nie zrobi tak naprawdę, wiecie. Okej, tu pouzupełniamy towar, ale no mamy wydatków też masę. No dobra, chodź podlicz klienta, jak skończysz w takim razie, no bo patrzcie, no. Nie wiem, nie wiem, czy te dwa, yy, dwadzieścia cztery godziny, żeby sklep był otwarty, to jest dobry pomysł. Zobaczymy, przejdźmy sobie te dwadzieścia cztery godziny, o ile ona nam nie padnie, bo tak też może być, wiecie. Podlicz klienta, dasz radę. Ja bym nie chciała, żebyś robiła zdjęciom klientom, tylko żebyś tutaj policzyła klienta. Zaraz nam ucieknie, moja droga. Resetuj, podlicz. No. Jejku, no nie podliczysz. O, w końcu wzięłaś się za to do roboty, dobra. Więc tak zrobimy. Okej, ty już coś tam kupiłeś, chodź. Znowu jest brudno, skorzystaj sobie. A nie może... Dobra, nie jesteśmy w ciąży, bo nie możesz zrobić nawet testu ciążowego. No trudno. Nie udało się. No i tak myślę właśnie, że jeśli nasza Kate będzie miała tutaj jakieś romanse, no to najprawdopodobniej, zaczekajcie, poproszę o autograf, w ogóle nie możemy się zająć tym klientem, szkoda, to yy, będziemy dawać, yy, o wiecie, Barbara z ciążą po prostu. I czy wpadnie, czy nie wpadnie, no to tak będzie. Po prostu ona jest szaloną kobietą, więc yy, wiecie. <laughs> więc, więc wiecie, wiecie, jak to będzie wyglądać. No, dobra. Yy, on nam tutaj yy, psuje wszystko. <laughs> Psuje nam wszystko. Jest bardzo mało miejsca, co nie jest dobre, poszłaś sprzątać. <laughs> A klientka czeka, klientka czeka. Poszłabyś do tej klientki, bo też wypadałoby, żebyś coś zjadła. Najgorsze jest to zacinanie się simów, wiecie? To jest najgorsze, W tym wszystkim, że się tak zacinają. Dobra. No, ty też w końcu coś kupiłeś, Jay? Fajnie. Okej, no to podlicz klienta w takim razie. Fajnie, ten kwiatek nam schodzi. To jest całkiem dobre, powiem wam. To jest całkiem dobre. Dobra, podlicz klienta. Nie, dwadzieścia cztery otwarta kwiaciarnia, no ja nie wiem jak to będzie. Nie wiem jak to będzie, nie wiem jak to będzie z zarobkiem. <laughs> Kate zmarnowana. Podlicz klienta. Kurde, Kate. Resetuj obiekt. Podlicz klienta, no błagam cię, dziewczyno. No. No i poszedł, dobra. To podlicz klientkę. Błagam cię, podlicz kogoś. Dobra. Ona jest zmęczona, ja się nie dziwię, wiecie? Dobra, na razie nie będę chyba uzupełniać towarów, tylko po prostu pójdziemy sobie coś zjeść. Weź sobie, dżu, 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 podaj kolację. O, ja patrzę, chodź. Ja patrzę, ja patrzę. <laughs> Dobra, zrobisz sobie jedzonko. Oni tutaj robią sobie sesje zdjęciowe. No dobra, niechaj tak będzie. My sobie coś wszamiemy. Oni niech się zastanowią, czy chcą coś kupić, czy nie chcą coś kupić. Aha, ja tutaj światła chyba nie mam? Nie. Tak, nie mam światła w kuchni. Dobra, czyli ogólnie rzecz ujmując, będę musiała jeszcze światło tutaj dokupić do kuchni, jak widzicie. Ale to myślę, że już sobie zrobimy po zamknięciu. Ojejku, dobra, zjesz sobie, uzupełnij towar. Mhm, bo tutaj już ludzie nie chcą nam za bardzo kupować, bo chyba szału nie ma. Szału nie ma. Najlepsze zostały sprzedane rzeczy, także musimy sobie uzupełnić tutaj. Będziemy musieli na pewno te ekspresy do kawy sobie kupić, te, tego typu rzeczy, bo ona nam pada. Ona nam padnie, ale dobra, na tyle, ile damy radę, tyle spróbujemy. dziewiętnaście godzin, pięć godzin do zamknięcia sklepu. Czyli mamy otwarty sklep już dwadzieścia, dziewiętnaście godzin, tak? dziewiętnaście? dziewiętnaście godzin mamy, kochani, już sklep otwarty. Zobaczymy, czy Katie wytrzyma do dwudziestu czterech. O, mamy kolejną osobę, która by chciała coś kupić, więc Kate, mam nadzieję, że go podliczysz. Podliczysz pana? No właśnie, ja go wyproszę zaraz stąd, naprawdę. Gwiazdy, normalnie zakaz wstępu gwiazdom tutaj będzie za chwilę, bo mnie wkurzacie. <laughs> Irytujecie mnie. O, patrzcie, widzicie? Ledwo podmieniliśmy tego kwiatka i od razu chcą go kupić. I takie rzeczy są tutaj naprawdę na propsie. Sprzedają się jedne i te same rzeczy. Oho, muszę zapłacić rachunki. Chodź, od razu zapłacimy rachunki. Chodź, opłać rachunki, bo zapomniałam sobie całkowicie o tych rachunkach, wiecie? Ile już mamy godzin? Do dwudziestu czterech dam radę? Jeszcze trzy godziny, Kate. Dasz radę. Usuń znak towarowy. Chodź, znaczy usuń, yy, zamień po prostu, uzupełnij, o. Uzupełnij towar. Tak. Uzupełnij towar i nie wiem, czy ktoś... Kurczę, kolejna osoba sobie kupuje coś, no świetnie. Dobra, uzupełnij, podliczymy klientkę, no i wybije dwadzieścia cztery godziny, no i myślę, że wtedy zamykamy sklep. Tak. Żeby ona miała coś z życia, kurczę, nie tylko wiecie, no. Jednak to ciężko, ciężko. Fajnie, bo może, może się uda odkuć, nie wiem jak to wyjdzie, zobaczymy, e, czy nam się uda tutaj właśnie odkuć. Chodź, uzupełnij ten towar, bo to może być dobre do sprzedania, akurat ten kwiatek. Ale no ciężko, ciężko jest. Co za wybór. Mhm, dobra, no to chodź, podlicz klientkę.
Chodź. Ojejku, kawa jak nic by się przydała, ale może dwadzieścia cztery. Jeszcze godzinka i zamykamy. Jeszcze godzinka, także jeżeli chcecie coś kupić, to teraz, bo zamykam. Zamykamy. Kate za chwilę zamyka. Także ostatnie chwile, żebyście mogli coś kupić. Patrzcie, no oni jakby mnie słyszeli, nie? <laughs> No, zostawcie przy okazji łapeczkę w górę, bardzo będę wdzięczna. To tylko kliknięcia, dla mnie to naprawdę wiele znaczy. To takie ogromne wsparcie kanału. Dziękuję. Dobra. Zdobyto styl życia. Kate odblokowała styl życia miłośniczki bliskich więzi. E, może i bliskie, albo niebieskie. Dobra, mamy ym, tak, trzy tysiące siedemset dziewięćdziesiąt sześć simoleonów. Także powiem wam pięknie. Piękny zarobek, piękny zarobek, naprawdę, ale i tak, no masakra, ona jest taka zmęczona. Jay. Szybkie pytanie. Jenna, Akiana i ja planujemy spędzić... Ojejku. Mm. Nie radzę, nie radzę. My chcemy mieć chłopaków po swojej stronie, także nara. <laughs> Okej. Mm, chodź, skorzystaj i może nawet pójdź spać sobie tutaj w wannie, wiesz? Możesz sobie zasnąć, pozwalam ci. Oni stąd pójdą, ale ten fajny, ten paparazzi jest mega fajny. Fajny jest, podoba mi się. No ale dobra. Idź się umyć. No i odpręż się, dziewczyno, bo masakra, masakra. To w ogóle pogoda jest do kitu, jest tragiczna pogoda, więc na razie na dworze nie będziemy na tym stoisku nic robić. Mm, też nie będziemy za bardzo kwiatów tworzyć. Teraz sobie ona odpocznie i myślę, że usłyszymy się już, jak będzie miała tutaj energię na fulla. Nie wiem, która to będzie godzina. Zobaczymy. Katie wstała i postanowiła obejrzeć film z łóżka. Kurczę, jak mam to pokazać? No chyba tylko <laughs> tak. Także tak, zakupiłam Katie tutaj telewizor, żeby troszeczkę rozrywki też miała. Także sobie leży na łóżeczku, ogląda telewizorek, serialik, jakiś fajny, ciekawy film. Yy, może jakieś kuchenne rewolucje. Coś tam ogląda dziewczyna, także fajnie, ja się cieszę z tego powodu, ponieważ troszeczkę luzu też jej się przyda. Jest druga w nocy, także na pewno nigdzie nie pojedziemy, do nikogo nie pojedziemy. Ostatnio wam mówiłam, że chciałabym jej troszeczkę chyba makijaż zmienić. Także przejdziemy sobie teraz do kasy i troszeczkę tam pozmieniamy, bo wydaje mi się, że jest troszeczkę za mocny. No i dobra, jesteśmy i widzicie, ewentualnie są to oczka po prostu do wymiany. Wydaje mi się, że nawet nie tyle co makijaż, co oczy. Także chodźmy tutaj do oczek ładnych. A co to? A, takie ładne makijaże, make-upy, make-upy. Dobra, ale to chyba jest tutaj, prawda? W malunku twarzy. I ostatnio patrzyłam na te oczka. Albo to są te same? Nie wiem. Dobra. I no tak średnio one wyglądają, wam powiem. Teraz nie wiem. No ale dobra. Jak ją zrobię, to ją zobaczycie. Dobra, troszeczkę ją zmieniłam. Zmieniłam skina, <laughs> jak dobrze widzieliście. Także tak się prezentuje nasza buzia teraz w różnych fryzurach. Bardzo mi się podoba i cieszę się na te zmiany, ponieważ no już troszeczkę się przyzwyczaiłam do tamtych rzeczy. Oczywiście ciuszków ona ma zanadto, ewentualnie możemy jej jeden dodać, jakiś inny, troszeczkę tutaj zmienić. Także chodźmy, zobaczmy, jakie mamy tutaj ciuszki. Um, tutaj jest fajny, bardzo fajny sweterek. Akurat myślę, że do niej bardzo pasuje. Ona zresztą lubi w takich rzeczach tutaj chodzić. Mam nadzieję, że zwróciliście właśnie na to uwagę. Mm, nie, no te to nie. Mm-hmm. Tak się rozglądam, patrzę, co tutaj jest. Spódnica, no nie, nie, spódnica to tak średnio do niej pasuje. Najlepiej byłyby te dżinsy, ewentualnie takie spodeneczki. W sumie, w sumie by można było. Ale jeszcze tutaj, no spódnica, kurczę, a może i spódnicę byśmy jej dali, tylko nie wiem, czy taką ciemną. A może i w sumie i w tych szpilkach. Dobra, fajnie wygląda, niech tak zostanie. No i tak, mamy środek nocy, kochani, mamy środek nocy. Ach, i co to zrobić? Może stworzymy jakąś kompozycję z dzwonków, jakąś taką droższą oczywiście, no bo przecież nie weźmiemy jakiejś tanizny. Chodź tu w tych pięknych włosach. O, ona tutaj niebia- niebiańsko po prostu wygląda w tych włosach, powiem wam. I no znowu z tymi skinami narabiam, jak zwykle nic nowego tak naprawdę przestało padać. E, więc to jest jeden duży, duży plus. Tutaj może włączymy automatyczne przełączanie świateł, a może nie. Właśnie zastanawiam się wiecznie, może automatyczne, może włącz wszystkie światła, chyba tak lepiej będzie, jak będą załączone światła, co nie? Tak mi się wydaje przynajmniej, że tak będzie lepiej. W ogóle dopiero co zauważyłam, że w innej serii też wykorzystuję to łóżko, więc możemy jeszcze łóżko podmienić, także to jest taki <laughs> odcinek, powiem wam, yy, gdzie wszystko zmieniamy, <laughs> tak naprawdę. No i dobra, jak, o, to też ładne. <laughs> Jest, no, no, no tak wyszło, tak wyszło, że ja tutaj teraz będę kombinować. <laughs> Dosyć bardzo kombinować, no ale cóż, czy to coś nowego w moim przypadku? O, takie łoże, takie łoże, można by, to jest fajne też. Kurde, i teraz sobie znajdź łóżko, które będzie ci odpowiadać. No, albo mnie, wyglądowo chociażby, chociażby wyglądem, żeby mi spasował. Niby mam ich tyle, a wiecznie mam problem, żeby coś wybrać. Dajcie znać, czy wy też tak macie, że macie pełno łóżek, a nie wiecie, które wybrać swojemu simowi. No ja tak mam. O, to jest piękne, dobra, dobra, dobra. To, aha, a dół mam za mało pieniędzy. Mhm. Czy ja mam dół od tego? Czy ja mam jakiś dół? O, na przykład, o w sumie, w sumie nie jest złe. Nie jest złe, fajnie to wygląda. Dobra, no to chyba tak. A to jest jakiś kolorek biały, na przykład taki, o, bialusieńki, o. Dobra, a tu są, o, są różne kolorki. Dobra, dobra. No to mamy zmienione łóżko, takie mi się podoba, więc takie zostanie na razie. Zobaczymy, z czasem pewnie się To odmieni, jak żeby inaczej, odmieni się. Dobra, mamy czwartą rano. Mm, tak się zastanawiałam, czy byśmy kogoś sobie nie zaprosili. Ten pan jest interesujący, także proszę cię zaprosić go tu. Akira też jest fajny. O, też jest fajna Akira. A, nie gadaj, że śpisz. No to Akira, może ty nie śpisz, co? Czy też śpisz? Dodaj wazon letni. Wszyscy śpią, no. O tej godzinie. O tej godzinie. Dobra, wstawimy sobie tutaj. Widzicie, tańszy wazon jest, ale dobra, damy na sprzedaż. No, wszyscy śpią. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Co tu się odwala? Dobra, chodź na sprzedaż nie. Aha, bo my nawet nie mamy śmietnika takiego zewnętrznego. No pięknie, pięknie. Czy mamy tutaj coś do robienia? Nie. Mhm. Szlak trafił rower. Oczywiście, jak żeby inaczej. To może um, schowaj w porze. O, jedź rowerem. Chodź, pojeźdź sobie przez chwilę rowerem, jak nikt nie chce do ciebie przyjść. Można sobie nawet dzisiaj zrobić wolne. Aha, to ja mam ci powiedzieć, gdzie masz jechać, tak? Podej- podejdź tu? Aha, nie. O, chwila. Jedź rowerem. <laughs> Wziąłeś rower. A, weź. Jeździ, o. Bicycle, bicycle. Dobra. No i jeździmy sobie na rowerku. Fajnie, to też jest ekstra. Tak na rowerze sobie jeździć w Simsach. Mega. Mam nadzieję, że tutaj sport nam pójdzie do góry, sylwetka pójdzie do góry, że wszystko pójdzie do góry. Mhm, tak, tak, wszystko ma pójść do góry. Jest tak wcześnie rano, słoneczka nie ma, żeby tak ładnie jej buźkę oświetliło. Także no to to słabo. O, tu jest pięknie. Pięknie tam jest. No i patrzcie, jak sobie jeździ dziewczyna. Szalona wariatka, szalona wariatka. Dobrze, dobrze. Niech popracuje nad swoją sprawnością fizyczną. Czemu nie? To też jest bardzo ważne. O, i można takie zdjęcie zrobić nawet, wiecie? Powiem wam, na miniaturkę, nie? Jak jeździ na rowerku. Fajne, fajne będzie. <laughs> Jezu, będziecie widzieć zawsze, jak robię miniaturki, naprawdę. Ale bardzo fajnie to wygląda. No, tak, tak mi się wydaje, że fajnie, no fajnie, nie fajnie, fajnie. Dobra, jest siódma rano, to może już ktoś będzie chciał do ciebie przyjść. No to co, zaczynamy od, od fajca, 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 fajca. Ona ma tyle znajomych dzięki temu, że prowadzi swoją własną kwiaciarnię, że szok po prostu. Ciekawa jestem, czy mamy tutaj jakieś takie budki w tym miasteczku. Też trzeba na takie rzeczy y, zwrócić uwagę, ponieważ wiecie, pójść na lody czy coś, no to fajnie by było. Dobra, jedź do domu w takim razie, bo widzę, że tutaj y, ciężka sytuacja jak zwykle z tym przenoszeniem się na świecie. Ja myślę, że ja wam nie będę musiała mówić, co tu się dzieje. Myślę, że wszystko jest widoczne. <laughs> Z kim, co, jak, kiedy, po co, na co. No dobrze wiecie, jakie Katie ma podejście do życia. Bardzo luźne, bardzo <laughs> rozwiązłe.
E, także tak, Sergio, pożegnamy się, kolego. Fajnie było, ale się skończyło. <laughs> Tak, o Jezu. No tak, ona wiecie, ona będzie chciała być taką panią na wościach, jacuzzi, baseny, wyjazdy, wiecie, po prostu życie jak w Madrycie. Ona sobie tutaj sprzątaczkę zatrudni, nawet teraz to zrobi. Także wynajmij usługi, kochana. Tak, gosposia z terminarzem wizyt. Tylko jakbyś wstała, tak się odcięła, wiesz, to by było fajnie. No i tak jak mówiłam, gosposie sobie wynajmie, bo ona stwierdziła, że co tam, przecież daje radę, daje radę. To był rewelacyjny pomysł, żeby... Mm, tylko gdzie ta gosposia będzie nam przychodziła? Teraz to pytanie, kurde, muszę chyba... Oj, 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 to mo... Nie, no to wiecie co? Jednak nie. Chyba nie, z wyjątkiem domowników. A, i tu się zaczynają problemy, wiecie, mając swoje mm, miejsce pracy tu, a nie mając domu. No, to się zaczyna problem. Dobra, otwórz, otwórzmy sobie kwiaciarnię, bo właśnie, jak to jest z tymi sprzątaczkami i tak dalej. Czy jeżeli... Dobra, wiecie co? Najpierw zrobimy tak, bo ja to muszę sprawdzić. Gosposia na jeden raz, ale ty nie chcesz zadzwonić, bo ty masz jakieś problemy życiowe. Ach, jak zwykle, nic nowego. Dobra. No, dobra, wyrzuć zepsute jedzenie w takim razie. Dobra, ja nie wiem, on jej jak zawsze odbija. Odbija jej, nie chce robić tego, co ja jej każę. Dobra. Załóż sobie sukienusie. Tak, przyszli ludzie, także niech sobie <laughs> oglądają, jak będą chcieli, to sobie coś kupią i tyle. Tyle w temacie. Ty przyjdziesz tutaj stworzyć sobie bukiety weselne, bo bukiety weselne też będą na propsie tutaj u ciebie, kochana, tak. Oj, będą, będą. Chcę wam ją pokazać, jak ona pięknie teraz się prezentuje. Widzicie, jaka jest śliczna? No, ona to jest po prostu Kate. Ja nie wiem, Aria chyba potrafiła tylko jedno ładne dziecko urodzić, naprawdę. <laughs> Nie ogarnęła systemów z pozostałymi dziećmi. Także Kate naprawdę się udała. O Jezu, jak dobrze, że ja ją zapis- zapisałam, naprawdę. Dobra, stworzysz bukiet weselny, przywitasz się tutaj z ludźmi, zrobisz sobie śniadanko, wiecie. Samowolka, samowolka. Jak ktoś coś kupi, to sobie kupi. Jest pięćdziesiąt procent marży, także to też może nie być najłatwiejsze tutaj. Mm. Jeszcze mi tutaj tańsze uzupełnianie towarów to na pewno będę chciała i będę chciała sprytnego sprzedawcę. O, spry, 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 sprytny sprzedawca to już sobie możemy wziąć. Mm, przyda się nam na pewno. Okej. Okay. Gdzie ja to postawię w ogóle? Bo ja tu miejsca nie mam. Ajajaj, dobra, obok tego może. I mm, na sprzedaż. Okej. Dobra. E, także dzień dobry, dzień dobry. Mam nadzieję, że coś u mnie kupicie, ponieważ y, mam coraz mniej pieniędzy, tak, bo jestem, no, florze, florze. Wszystko bym sobie kupiła, ale tak naprawdę nie mam za co, ale dobra. Okej. My sobie oczywiście zjemy jakieś śniadanko, weź sobie resztki, no i zaczekamy, czy jakimś cudem ktoś coś kupi. <laughs> Skorzystaj sobie, testu ciążowego oczywiście nie robimy. Higiena jest w porządku, także możesz ewentualnie sobie tutaj umyć ręce, umyć zęby.
No. Także ludzie, nie macie wyjścia, musicie mi coś kupić, bo jeżeli jestem w ciąży, to będę musiała się zaopiekować własnym dzieckiem. Tak, bo to jest coś dziwnego. Dla Kate z pewnością, jak ona ma takie rozrzutne życie. O, co za wybór? Już? Co ty gadasz, dziecko? Ty wszystko u nas chcesz kupić. Ty jesteś niesamowitym dzieckiem. Dobra, to ja to wszystko muszę, o Jezu, pousuwać. Tak, bo ty, ty, ty kupujesz u nas, ale fajnie, to dziecko to na, u nas chce wszystko kupić, a jest pięćdziesiąt procent marży, wam przypominam. Także rewelacja. I oczywiście sobie skorzystasz tutaj, no właśnie za trzysta simoleonów, no szok, szok, szok w trampkach. Dobra, fajnie. Gdyby tak ktoś kupił tego kwiatka, o Jezu. O, no proszę, pięćdziesiąt procent marży, przypominam. Nie wiem, czy oni sobie zdają z tego sprawę, że tu dzisiaj jest całkiem drogo. Naprawdę. Jest całkiem drogo dzisiaj. To to nie ma przelewek. Nie ma to tamto. Dobra, fajnie. Fajnie, fajnie, fajnie. Okej, w następnym odcinku myślę, że sobie kupimy ten ekspres do kawy, a ewentualnie ty się zdrzemnij. Coś tam zależy, ty się zdrzemnij, tak. Okej, ona się zdrzemnia, a klienci jak będą chcieli, to sobie coś kupią. Jay, zastanawiam się, czy zechcesz przyjść do jego... Nie, to ty możesz do nas ewentualnie przyjść, my nie mamy na to czasu. My nie mamy na to czasu. Dobra, dzisiaj mieliśmy otwarte tylko przez kilka godzin, mamy osiemset simolonów na koncie dodatkowo, także powiem wam, że całkiem fajnie to się zaczyna tutaj prezentować. Nasza Kate jest padnięta, no bo cóż, no co się dziwić, no dziewczyna ma naprawdę aktywny tryb życia. To się nie da ukryć. Ale kochani, myślę, że to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał. Zostawicie łapeczkę w górę, komentarz, subika. Do następnego. Trzymajcie się. Pa, pa!